No dobra, lecimy. Spróbujemy wygrać coś. Już było blisko raz, teraz się uda.
Mhm. <clears throat>
Środek miasta. Proszę bardzo. Teamówka, proszę bardzo. O, poważny mecz. Grzegorze Krychowiaki. Lecę. Aha, kurde, nie wczytało mnie, sorry, ja pierdzielę.
O kurde, coś zrobił.
Dobra, dobra. Ale oni też nie ogarnęli.
No, ja też nie.
Dobra, spoko, wybiłem ich. O, wziął mi skurczybyk nitro. A też nie są to jakieś prosy.
Mhm.
Dobra, dobra, lecisz, lecisz, bo powalcz o dośrodkowanie. Aj, nie!
Tak. Nie no, odbiłem się od tej ściany.
O, pusta brama.
Nie tak jak potrzeba.
Brawo. Dobra, lecę ja. Nitro, nitro, Kamil, masz mało nitra. Weź sobie to duże.
Mhm.
Dobra, będzie wrzuta? Oj, wybił tą wrzutę.
Ajajaj.
Lecę z kontrą. No nie, gadać, że będzie słupek. Jest jedna dobitkę?
Nie, kurde, drugi słupek, yeah.
Ja, z kolejny słupek. Ja pierdzielę, ale mamy pecha dzisiaj. Dobra, dobra. Ale oni są słabi. Oni to są na pewno gorsi goście od tamtych.
Mogą być, albo się ro-, albo, albo rozeznanie robią.
O, kasację mam, kasację mam, jesteś sam, uważaj. Nitro, nitro, Kamil, nie masz nitra w ogóle znowu. Biorę.
A nie mam nitra, bo mi się skończyło przed chwilą.
Wrzuta, wrzuta, pusta brama! Teraz! Brawo! Kozak, widzisz, coraz lepiej to nam idzie.
No i git.
Coraz lepiej to nam idzie. O, to, to jest dobry prognostyk, Kamil. Już łapiemy to zgranie.
No.
Dobrze, dobrze. Dobra, lecisz, lecisz. O, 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 ojej.
O kurde.
Dobra, biorę, mam to. A wziął mi skurczybyk znowu nitro. Oho, jakbyś to wbił samobuja, to stary.
Nie, to, to pod kontrolą było.
No ta. O, właśnie widzę.
Ajajaj.
Dobra, wybiłem gościa. Dobra, dobra. Gubi się, biorę nitro, jesteś sam. O nie.
O, s-, zniszczył mnie.
Dobra, ale oni są pod, oni się gubią pod własną bramką, to git.
Mhm.
Jest?
Nie, supek!
Kurwa, je.
Coś mi wypchał. Nice try.
Ajajaj, nie trafiłem teraz.
Dobra, to jestem na bramce, spokojnie. Nitro sobie zbieraj, na spokojnie, nitro sobie zbieraj.
A, zbieram, zbieram.
Brawo. Weź sobie to dużo, ja się... Weź to, cofnij się, ja, ja się...
Fuck.
Dobra, cofnij, cofnij się pod duże nitro. Masz je, dobra.
O.
Dobra, spoko. O nie, używaj shifta, używaj shifta.
Sorry.
Nice. Lecę z kontrą.
Też, też, też.
Tak jest, mamy to. Let's go. Come on. Brawo. Dobra kontra, dobra kontra.
G G.
Nie no, spokojnie, kurde, jakie G G prowadziły. Nawet mi nie mów tak. Przypo-, przypomnieć ci, jaki był wynik wcześniej? Lecę.
A, może nie.
Dobra, dobra, uważaj. I brawo.
O. Wybił.
Dobra, ja też wybiłem. Oj, uwa...
O, ajajaj, aby weszłoby, ale no.
Dobra. Wiem, widziałem, że tam się...
Ale... Ale wybił gość.
Dobra, spoko. Kurde, nie mam nitra znowu, do cholery jasnej. Uważaj, uważaj. Wypchałem ci go. O nie, myślałem, że lecisz do piłki. O kurw! Ja...
Dobra. <laughs>
Co chłop ma nerwy ze stali, nie? Co chłop wybija z... Ja pierdziu. Dobra, kontra leci, kontra. Dobra, trzy zero.
No, też? A, mam.
Brawo.
<laughs>
Ale nerwy ma chłopy, nie? Podwójny słupek. <laughs> Ja pierdolę. No to jest grube.
To to będzie pow- a nie, to nie będzie powtórki stałe. Ale kurde no.
Dobra, le leć Kamil, leć, no spokojnie. Ja poczekam w asekuracji.
Mhm. O, nie trafiłem chyba. Aj.
Dobra, wybiłem gościa. Ale oni biorą dużo... Uważajmy, bo oni biorą dużo tego nitra. Uważaj, jesteś sam. O, musisz, musisz takie piłki trafiać.
Aj, aj, aj.
Oj, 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 Kamilo, Kamilo. No to... Oj, oj, oj.
<laughs>
Dobra, ja to biorę w swoje ręce.
Nie no.
Będzie wrzuta? No jednak nie będzie wrzuty. Chociaż? No i brawo, brawo.
A nie?
Ale akcja. cztery zero, no, determinizacja. Zobacz, patrz, zobaczmy na akcję, na powtórkę. Podanie i cyk. No i o to chodzi w tych dośrodkowaniach.
No i git.
Dobra, leć.
Ekstra. Kamil po hat-tricka leci znowu. Weź sobie dużo nitro na spokojnie, ja, ja cię zastąpię. Aha.
Kurwa.
Chodziło mi o to duże nitro, co było na środku boiska, wiesz? To, co teraz ja wziąłem.
So, sorry.
Ekstra. Może jeszcze jedna bramka? Wrzutka? No! Ojej, to po...
A.
szybciej, szybciej.
No, za ten.
Dobra, mamy to.
No nic.
Mamy to. Jest win, brawo. Come on.
Git. G G.
G G.
<laughs>
No dobra, także co? Następne odcinki z Rocketa niebawem oczywiście. To są oczywiście zapisy live'ów, także zapraszamy na naszych Twitche. No i do zobaczenia wkrótce na YouTubach. See ya.
Ja.